Już każdy myśli o tym pierwszym meczu, ale przed nami jeszcze dzisiaj po południu trening, jutro jedne zajęcia i już będziemy przygotowywać się tak, myślę, ostro do tego meczu z Włochami, ale każdy na pewno już o tym meczu myśli i chce wypaść jak najlepiej w sobotę.
Stefan Luner, nowy trener bramkarzy, pojawił się na waszych treningach. Jak pierwsze wrażenia?
No na pewno bardzo dobry fachowiec. Widać po tych pierwszych zajęciach, że ma naprawdę dużą wiedzę i stara się przekazać bramkarzom i obrońcom to, co on wie i potrafi. Pracuje ze świetnymi drużynami, reprezentacjami i dołączył do polskiej kadry, więc tylko się cieszyć z tego.
Czyli o bramkę możemy być spokojni, tak?
<laughs> Myślę, że o każdą formację możemy być spokojni i każdy da z siebie 100% i myślę, że będziemy się cieszyć w ostatni dzień turnieju.